Yo, siemanko wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Fiquss, a to jest gra Warface. Z okazji Free Weekendu, o kurde, z okazji Free Weekendu miałem po prostu sobie ochotę nagrać jakąś strzelankę, tylko coś, nie wiem czemu się tak to trochę laguje. Bo do tej pory były kurde, zabił mnie już z shotguna. Do tej pory były wyścigi i kreacja postaci, teraz strzelanka. Więc Warface jest to darmowa strzelanka wydana przez Crytek'a, czyli firmę, która robiła Crysisa. No i gra się w nią fajnie, <laughs> tylko jak się ją ogarnia. Ja jeszcze ją tak nie do końca ogarniam, ale już czasem fajne akcje udało mi się zrobić. Więc na czym polega ta gra? No jest to gra, no wiadomo, strzelankowa. Tutaj są jakby dwie nacje takie. I w grze dostępne są cztery klasy, one są podobne dosyć do klas z Battlefield Bad Company 2. Gdyż mamy medyka, inżyniera, snajpera i takiego szturmowca, który daje amunicję. I czemu są podobne do Bad Company 2, a nie do Battlefield 3? No bo dlatego, że tutaj jest tak zrobione, że... Kurde. Że ten, co rozdaje ammo, nie ma karabinu ciężkiego, tylko ma po prostu karabin szturmowy. Ale jeszcze jest nie koniec tych różnic, bo na przykład medycy tutaj nie mają znowu tego karabinu maszynowego, jaki mają w Bad Company 2. Kurde, no nie ogarniam. Tylko mają po prostu shotguny tutaj. Nie wiem, ja jeszcze nie widziałem chyba tutaj nikogo, co gra z ciężkim karabinem. Jest to trochę dziwne. No i mimo, że robiła to firma odpowiedzialna za Crysisa, to nie znajdziemy tutaj tych specjalnych zdolności, jakie znajdziemy właśnie w Crysisie, że jakieś tam pancerze i niewidzialności. Ale trzeba przyznać, że grafika jest naprawdę ładna. Ja teraz mam ustawioną ją prawie na maksimum. No, bez jaj, ale mi nie idzie coś.
No nie wiem, czemu mi nie idzie, mam 0 na 5, no to fajny fail. Ale spróbuję zaraz zabić kilka osób, no jak mi się uda. Więc jeśli biegniemy sprintem, wciśniemy F, to możemy zrobić taki wślizg, który mi teraz niczym nie pomógł. A nie, w sumie pomógł, no bo zabiłem kogoś. O, mam resztkę życia. Aha, właśnie, i tutaj jest tak zrobione, że inżynier może na przykład uzdrawiać pancerz. I ja sobie właśnie teraz pancerz zregeneruję, w sensie. Medycy mogą oczywiście leczyć. Ten pasek na dole ekranu po prawej stronie, ten wyżej, to jest właśnie wskaźnik pancerza. Ale mam dosyć mało życia. O kurde, no to teraz mnie fajnie złapali. No ale już dwie osoby zabite. Więc mamy tutaj klasy praktycznie z Battlefielda. Mamy tutaj killstreaki jak w kodzie. Mapy są dosyć małe, to też takie... O kurde, co się dzieje? Co to, jakieś lagi są czy co? Co się stało z tym kolesiem? Same fejle jakieś się dzieją. Aha, to jest Claymore. Dobra. A granaty są na G, dobra. Muszę sobie przypomnieć przyciski, bo dawno w to nie grałem. Samą grę mam już od pół roku. A i chcę wam powiedzieć, że jest to na razie w fazie zamkniętej bety. Ale oczywiście stronę wam podam w opisie, gdzie możecie się zarejestrować. I wam najprawdopodobniej może przyślą jakiś klucz, żebyście sobie mogli... Aha, dobra, sorry. Żebyście sobie mogli zagrać. No więc jak ja już mówiłem, ja tak średnio trochę ogarniam. To widać zresztą po moich statach, gdzie są one. 3 na 7, no to nice. O kurde. Kurde no. Trochę mnie denerwują tutaj hitmarki w tej grze. Bo w kodzie są takie małe krzyżyki, a tutaj one są na pół ekranu. O, na przykład teraz. Wow, ale dziwnie ten koleś zginął. No wiadomo, jest to na razie gra w fazie bety zamkniętej. O, zabiłem go. No ale mnie też zabili oczywiście. No, widać, że ludzie tutaj bardziej już ogarniają wszystko. Ale gra się naprawdę spoko. No kurde, bez jaj, że mnie jeszcze zabił on. Z czego oni mnie zabijają? Przecież ja do niego strzelałem, nie wiem, o wiele dłużej. A heada mi chyba nie wpakował. O kurde, co ty robisz? O, dobra. O, hedzik, ładnie.
Wow, wow, wow. O! Kurde, mam już pancerza. Mi brakuje trochę. Kurde, 3 kile już pod rząd, nice. Więc na prawym możemy swój pancerz regenerować, a na lewym jak klikniemy na swojego towarzysza, możemy jemu jak to się mówi? No nie wiem, zregenerować, no pancerz mu możemy. Medycy mają podobnie z apteczkami, wiadomo. Wow, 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 wow. Fajnie, zabiłem tam dwie osoby. Dobra, zaczynam już chyba ogarniać trochę. Mam 9 na 11, więc nie jest już aż tak źle. Gra jest naprawdę fajna. Kurde no. Momentami frustrująca, jak nas zabijają, na przykład tak jak teraz. Ale to jak w każdej grze. I jest tutaj też tryb na przykład kooperacji. Nie wiem, czy wam go pokazać, ja jeszcze w niego nawet nie grałem. To dopiero bym nie ogarniał, szczerze mówiąc. Wow. Dobra, dobrze, że się schowałem, bardzo mało mi... Wziął ten granat. Kurde no! Nie, jaki kamper. No, tak najlepiej jest zrobić, kurde. Się schować za jakiś karton i se siedzieć. No kurde no! On tam dalej siedzi. Co za koleś. Ale muszę go stamtąd po prostu wyciągnąć. No bez jaj, jakim cudem mnie zabił przez to? Ha, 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 i zabiłem dwie osoby. Ale nie wiem, jak mnie zabił przez to, no ale dobra. Bardzo daleko można tu rzucać granaty. O kurde, tu jest Claymore. Dobra. W tej grze jest spoko, że te Claymory nie wybuchają tak szybko jak na przykład w Black Opsie jedynce na przykład. Gdzie nie było szans w ogóle, nie wiem, uciec przed nimi ani nic. Dobra, tutaj sobie jakiegoś kolesia znajdziemy. Tutaj coś słyszałem, jakby ktoś szedł tutaj. O, tu idzie, no właśnie. Dobra. A, ten ma pełny pancerz. No to siebie. Wow, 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 ale mi wyskoczył. No nice. Aha, wiecie co? Pokażę wam może inne klasy, bo teraz gram inżynierem. A, już jest za minutę koniec znowu, o kurde. Kogo ja zabiłem? A, z tego Claymora, co ja go tak dawno temu rzuciłem. No właśnie to jest takie trochę tutaj dziwne, że te Claymory nie znikają, jak się zginie po prostu. Bo w innych takich grach tego typu to one znikają od razu, jak się zginie i już ich nie ma tak jakby po respawnie, a tutaj... O kurde, zapomniałem klasę zmienić, no ja cię.
To może za chwilę wam pokażę inne klasy. Jak teraz zginę, to na 100% już zmienię klasę. Bo tam jest jakiś typo. Wow! No fajnie. No to zmieniamy klasę. Gdzie to się zmienia? Tutaj, o. Na przykład medykiem będziemy. Tylko jak się zmienia klasę, trzeba czekać 10 sekund. Możemy sobie popatrzeć na jakiegoś gostka. No ładnie tam załatwił. No i jesteśmy medykiem. No i tak jak już mówiłem, medycy mają shotguna. No trochę jest to takie nietypowe rozwiązanie, że klasa ma... Fuck! Że klasa ma shotguna jako pierwszą broń, tak jakby domyślnie. No i fajnie. Shotguny są dosyć dobre w tej grze, ale nie jakoś bardzo dobre. Takie średnie są. Da się z nich zabić, ale... No nie wiem, jakoś nie czuję jakby tego shotguna tak. Bo dosyć rzadko zabijają na hita. O właśnie, tak jak teraz. Miałem takiego dużego tego hitmarka, że niby go bardzo mocno uderzyłem, no ale... Niestety. No 16 na 21, no nie wiem. No i po każdym meczu jest takie jakby... Takie outro, bym nawet powiedział. Z członkami tej najlepszej drużyny. No i to na razie tyle. No nie wiem, co się stało, jakby, nie wiem, nagrywanie mi wyłączyło, no ale dobra. No i potem gra się jakby do takiego małego okienka minimalizuje i to wszystko dzieje się jakby na stronie internetowej. Wam mogę, to pokażę nawet. Poczekajcie chwilę. No i takie coś się dzieje właśnie potem, dlatego mi chyba wyłączyło nagrywanie na chwilę. I tutaj można sobie na przykład kupić jakieś bronie, bo to jest oczywiście darmówka, nie? To można kupić za prawdziwe pieniądze takie, jakieś ogniste. Ale już takie pistolety czy coś można kupić za hajs zdobywany w grze po prostu. No i nie wiem, z jakiego powodu miałbym kupować ten nóż na przykład. No i wiadomo, jest to darmówka. Jeszcze wam pokażę może jeden meczyk. Versus... Doki nie, teraz graliśmy Doki. To ten hangar niech będzie. O, tutaj sobie możemy wybrać, co chcemy sobie odblokować jakby. To jest dosyć fajne, że możemy sobie właśnie... Jak mamy zamiar odblokować sobie tą broń, to sobie ją odblokujemy i na nią to jakby expimy. No to niech teraz jakiś koleś przyjdzie czy coś, bo... O kurde, no...
No tutaj mamy oczywiście czat, wiadomo. Tutaj możemy na przykład napisać im, żeby już startowali. No ale dobra. Nie, wiecie co? Ja na razie przestanę nagrywać i po prostu zacznę, jak już będzie ten. Będziemy w grze. No dobra, jesteśmy. Ostatni mecz praktycznie w całości spędziłem na grze inżynierem, więc teraz jak się zrespimy, będziemy... O kurde, no co jest? O właśnie, tutaj koleś nam podstawia tak jakby ten, to jest taka fajna jakby minigierka, <laughs> nie, taka akcja po prostu, że możesz stanąć pod ścianą i pomóc komuś wejść i potem on pomoże tobie i jeszcze expa się za to dostanie. Takie w miarę spoko. O kurde. No, jak już mówiłem, tak średnio lubię z shotgunów grać, dlatego nie gram za dużo medykiem. Ale sobie zmienimy klasę na Riflemana, o. No i będziemy grali tutaj pewnie z M16 czy z M4, jak tutaj każdy ma. No dokładnie. No i jak widać, tutaj są właśnie takie mapy dosyć małe, takie w stylu Call of Duty. Ale mi to jak najbardziej odpowiada. Co się stało? Wow! Nie wiem, czy to jakiś lag był, czy co. Aha, on się tak po prostu wśliznął, no ale i tak nie było jakby animacji widać u mnie. Ale nieważne. Gra jest, jak już powiedziałem, w fazie zamkniętej bety, to jest dopiero... No wiadomo, że wszystko zostanie dopracowane do czasu jej premiery. A wejdziemy tak. O kurde, przeskoczyłem to. Jakaś grawitacja jakby mała była teraz. No to spróbujmy kogoś chycić, bo... Tutaj jakby będzie. O właśnie. Tak słyszałem. Wow, wow, wow. O, stąd będzie szedł. Kurde. Dobra. Hedzik ładny. No kurde. Aha, bo są tylko... O Jezu. Tylko jest 3 na 3. No to nie ma się co dziwić, że jakoś... Że nie dzieje się specjalnie za dużo. Ale tak też można, jak najbardziej. O kurde! Coś nie załapało jakby tego, że... No dobra. Ale sobie zaraz dam ammo. O, nie, bo tutaj idzie ktoś przecież. Aha, nie, to mój. Wow, tu jest!
Co za... Wow! Kurde no, zwiesiło mi się tak jakby jak go chciałem walnąć z kolby. Oczywiście idzie, wiadomo. Więc nie wiem w ogóle po co kupować jakieś noże czy coś, jak tam już mówiłem. Nawet nie wiem, na czym nóż się wyciąga. Tutaj, no. No i można, wiadomo, tak dziagać, kurde, dziabać, czy co tam. O, jak go zabiłem szybko. Wiadomo, że można z tych noży chlastać i wszystko, ale no to się też sprawdza. No szkoda tylko, że nie gra więcej osób. What the? Jakim cudem tak szybko mnie on zabił, no? A w sumie pokażę wam też te ślizgi. Raczej no. Częściej ich teraz będę może używał. Wow, wow, wow! No fajnie. Nieźle mnie skampił. O, to mi przynajmniej nasunęło pomysł, żeby zagrać snajperem. Mimo że jest to dosyć, dosyć mała mapa. No to i tak, zobaczymy. Pokażę wam. Snajper ma domyślnie chyba... Aha, jeszcze trzeba czekać, no to nice. Wow, ten jaką tam akcję miał. Nice. Wow, <laughs> jak odleciał. No i snajper ma domyślnie SVD. Dragunowa. No i wątpię, że kogoś zabijemy na taki bliski dystans z tego, bo też ta snajperka nie jest zbyt mocna. No dwa hity zazwyczaj zabija, no chyba że z heada. To wtedy na hita. No ale kurde, tutaj, ach, mało osób tutaj gra dosyć. No kurde, nie trafiłem. No ale już drugi hedzik ładnie. Mi się zdawało? No właśnie. Kurde, no, a fuck. Szkoda tylko, że żaden medyk nie gra, bo tak to by nas mogli uleczyć, jak w Battlefieldzie oczywiście. No ale medyk nie jest zbyt popularną klasą, gdyż jak już powiedziałem, dostaje te shotguny. Ale chyba jest możliwość, tak jak w Battlefieldach, że... No kurde, bez jaj! Jak tyś mnie zabił, chłopie? Chyba jest taka możliwość, że właśnie niektóre bronie są dostępne dla wszystkich klas. Tą, którą właśnie wybieram, żeby ją sobie odblokować, tam jest napisane common, czyli że jest taka, no nie wiem. Dla wszystkich klas, no powinno być, no. Więc zobaczymy. No kurde. O, jest tam jakiś. A wiecie co, z pistola go spróbuję sieknąć. No fajnie. No to już było to trochę za późno. Uciekł mi w sensie pewnym.
Tutaj się skampimy chwilę. O kurde. Ten tam jakoś wymiata. Gdzie jest ten kolo? No już go nie ma. No, zabij go! Nie! Fuck! Koniec ammo. Ale lamię w to, nie? Kurde, 5 na 8. Strasznie cienko. W ogóle mam najmniej killi w drużynie, no bo ja nikogo nie widzę praktycznie, no. O Jesus. Aha, i granaty tutaj szybko wybuchają dosyć, jak mogliście widzieć. Albo one za szybko wybuchają, albo za wolno spadają. Jeszcze nie jestem pewien. Bo też lecą dosyć wolno. I przez to mają czas, żeby wybuchnąć. Dobra. No niestety nie jestem medykiem, więc go nie uleczę. Wow! What the? Jaki spawn? Jeszcze miał jakąś ochronę, pewnie dlatego go nie trafiałem teoretycznie. Wszystko oczywiście zostanie dopracowane. Wow, wow, co oni tu robią? What the? What the hell? No, gdzie ty jesteś, chłopie? Nie masz co się ukrywać. I tak cię zabiję, haha. O, tam jest jeszcze jakiś typo. No, nawet, nawet, nawet. Leci, idzie z tej snajpy. Trochę dziwne tutaj jest, że własne kroki tak jakby słychać z lewej i z prawej strony i cały czas mam wrażenie, że ktoś idzie po prostu koło mnie czy coś. Wow! Nie, granat! Dobra. Jakoś przeżyliśmy. Cały czas jak biegnę, mam wrażenie, że ktoś idzie z lewej albo z prawej strony, bo kroki są niestety tak jakoś dziwnie. Są jakoś tak dziwnie zrobione. Może wy tego nie słyszycie, no bo ja to nagrywam tak jakby w stereo, ale na słuchawkach 7 do 1 to słychać i trochę to wkurza. Może nie tyle wkurza, co się trzeba przyzwyczaić. Czekajcie, chyba wszystkie klasy wam już pokazałem. Snajper jakoś nie ma właśnie specjalnych zdolności, on tylko ma tą snajperkę. Tak jak na przykład inżynier ma claymory i ma pancerz, to i taki medyk ma apteczki i taki rifleman ma amunicję, to snajper jakoś właśnie nic specjalnie nie ma. Ale oczywiście jest dosyć zabójczą klasą. Nie wiem, my wygrywamy? Wygrywamy. No to w miarę, w miarę.
No, tylko trochę lipa, że się trzeba tak szukać. Wow, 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 wow! Nie mogłem go trafić. Ale lamus ze mnie. W tą grę oczywiście. Wow, ale ten Skippy 05 to dopiero 11 na 17 ma. Nie wiem, może jeszcze wam tego medyka trochę pokażę. Chociaż nie wiem, bo on tego shotguna ma i średnio tak. Gdyby ten shotgun częściej zabijał na hita, no to byłby spoko. Też mi się zdawało... Aha, to jest jakiś hak. Fajnie mi się zdawało, że to koleś. O, stąd będą iść chyba. Tak mi się zdawało jakoś tak. A nie, dobra, fajnie, koniec. No to by było na tyle, wygraliśmy jednym punktem. Jeszcze tam wyszedł od nich koleś, no to już dopiero. O, tutaj jestem ja, oczywiście, wiadomo, na podium, no bo trzy osoby były tylko. No. Można też sobie zrobić własną postać, tak jakby, to wam nie powiedziałem tego jeszcze, a powinienem. No ale w sumie to by było na tyle, no to by był odcinek Free Weekend number 3. No i tyle. No to trzymajcie się, cześć, bo mi się znowu nagrywanie wyłączyło i teraz nie macie pewnie obrazu, no to nara.